Sypało się i z Big Baga, i z worków.
Okej.
Dasz radę?
No dam radę, dam radę.
Czy ja dam radę? Ja się stąd nie zwalił. W Big Bagu mamy pięćset kilogramów. Musimy...
Tomek Cieślik, znany z popularnego programu Rolnicy Podlasie, niedawno podjął się wysiewu pszenicy na swoich polach, aby uaktywnić i wykorzystać składniki odżywcze zawarte w glebie, a także poprawić jej odczyn pH, zdecydował się na użycie nawozu organicznego o nazwie Algasoil. Jego decyzja miała na celu sprawdzenie skuteczności tej mieszanki w jego uprawach. Z tego powodu podzielił się szczegółową relacją z tego procesu ze swoimi widzami, którzy śledzą kanał Monika i Tomek Cieślik Pokaniewo Złote Jabłko na YouTube. Jak w poprzednich latach Tomek użył siewnika firmy Czajkowski, specjalnie dostosowanego do uprawy pasowej, by równomiernie wysiać pszenicę. W tym roku wybrał odmianę o nazwie Walencja. W realizacji tego zadania wspierała go jego żona Monika. W relacji Tomek opowiedział, że Algasoil wymieszał z innym nawozem, a następnie umieścił mieszankę w siewniku, aby składniki odżywcze trafiły bezpośrednio pod korzenie pszenicy, wspierając jej rozwój od samego początku. W procesie napełniania zbiornika maszyny nieocenioną pomoc okazała mu Monika, której wsparcie znacząco przyspieszyło cały proces. Do eksperymentalnego wysiewu Algasoilu Tomek postanowił przeznaczyć powierzchnię trzech hektarów, na której zamierzał ograniczyć ilość innych nawozów i sprawdzić, jak nowe rozwiązanie wpłynie na uprawy. Jak wyjaśnił, dysponując dużą torbą nawozu o masie pięciuset kilogramów, planował dodać do niej dwieście sześćdziesiąt kilogramów Algasoilu i równomiernie zmieszać oba składniki. Algasoil to nawóz pozyskiwany z alg morskich, który według producenta pomaga w lepszym wykorzystaniu składników pokarmowych przez rośliny. Na stronie producenta można znaleźć informację, że ten nawóz poprawia rozwój systemu korzeniowego, strukturę gleby, zdrowotność roślin, plonowanie oraz wspomaga aktywność biologiczną gleby. Zawiera kwasy humusowe, aminokwasy oraz jod, co może zmniejszyć potrzebę stosowania tradycyjnych nawozów N P K nawet o dwadzieścia pięć procent. Zalecana dawka Algasoilu wynosi od pięćdziesięciu do stu kilogramów na hektar. Cieślik od długiego czasu stara się podnieść pH gleby na polu, na którym sieje pszenicę. Z przeprowadzonych wcześniej badań wynika, że gleba ta jest zasobna w fosfor, potas i azot, choć tego ostatniego składnika jest nieco mniej. Algasoil zgodnie z oczekiwaniami rolnika miał na celu zwiększenie efektywności wchłaniania składników odżywczych przez rośliny.
Badanie robione gleby i okazuje się, że mam bardzo dużo fosforu, bardzo dużo potasu. Azotu tam dużo mniej, ale, ale też coś jest. Ale my tego nie możemy z tej gleby uruchomić, między innymi przez niskie pH, które tam od paru lat próbujemy ruszyć i nie możemy ruszyć. A ten środek Algasoil On jest z alg. Są też dodane jakieś kwasy humusowe. Jest to nawóz, nawóz organiczny. I to spowoduje to, że, że te wszystkie składniki, które są w ziemi, e, będą nam dostępne, nie?
Czyli
Więc zobaczymy. Na testy zrobimy trzy hektary, posiejemy razem z nawozem. Oczywiście dużo mniej tego nawozu, jak normalnie. I zobaczymy, czy, czy będzie efekt, czy nie będzie efektu.
zobaczymy, czy się skakanie po siewniku opłaci.
Mhm. Tu i tak, i tak skacze. A ty jesteś pierwszy raz chyba na siewniku.
E, tak, pierwszy raz jestem na siewniku w swojej historii i karierze rolniczej.
W swojej, w swojej historii.
Pierwszy raz siedzę na Czajkowskim.
Dobra, wysypuj tam resztę. A ja wysypię z tego. Wygląda to jak węgiel, ale to są kwasy humusowe i algi. Dobra?